Wczoraj w stacji Polsat News miałem dyskusję na temat coraz to większego eurosceptycyzmu Polaków. Już 1/4 Polaków chciałaby wyjść z Unii. Jaka była diagnoza mojego interlokutora? Otóż taka, że to jest wina PiSu. Dlaczego jest to wina PiSu? Ano dlatego, że PiS coraz bardziej ściga się z Konfederacją jedną i drugą na eurosceptycyzm, w związku z czym radykalizuje swój własny elektorat. Ale czy PiS jest w Niemczech, albo we Francji, albo w Austrii, albo w Holandii, albo w innych krajach? Bo przecież nastroje eurosceptyczne rosną w całej Europie. Więc zwróćmy uwagę, nie bierze się pod uwagę tego, że nastroje eurosceptyczne są pochodną wielkich błędów Brukseli, umowa z Mercosur, Zielony Ład, centralizacja władzy, uzurpacja kompetencji itd. Tylko wina jest PiSu lub partii, które tak, a nie inaczej wygłaszają swoje poglądy. Te partie dlatego są coraz bardziej eurosceptyczne, bo elektorat jest taki. A elektorat jest taki dlatego, bo są potworne błędy Brukseli. I tego nasz lewicowo-liberalny establishment nie jest w stanie zrozumieć.